Święty Mikołaj ma teraz dużo pracy, ale znalazł chwilę, by spotkać się z osobami, które przychodzą do Wrzosowego Zakątka w Lesznie. Każdego obdarował prezentem i dobrym słowem, chociaż nie brakowało obdzielania rózgami.
Na poniedziałkowe spotkanie we Wrzosowym Zakątku zaprosiła nas Teresa Rękosiewicz. Kiedy tylko otworzyliśmy drzwi, uderzyła w nas fala radości. Zostaliśmy serdecznie powitani i ugoszczeni.
Osoby, które tu przychodzą, nazywają to miejsce swoim drugim domem. I myślę, że jest to taka odskocznia od szarości, od codzienności, że mogą tu przyjść, że mogą tutaj się uśmiechać, mogą być radośni, mogą sobie sami wiele niespodzianek spełniać.
Niespodzianką była wizyta świętego Mikołaja w towarzystwie diabła. Jakie towarzystwo? Grzeczne, niegrzeczne, zasłużyli na prezenty?
No tak średnio.
Średnio. Niektórzy więcej, niektórzy mniej.
Najeżdża. No średnio najeżdża.
Ale dostali wszyscy prezenty.
Już nie będziemy tacy.
Tak, nie?
Zobaczymy w drugim roku.
Za rok zobaczymy, będą.
A jaka atmosfera tutaj jest?
O, gorąca jak u mnie w piekle.
Wspaniała,
Święty Mikołaj i diabeł porozdawali słodkie upominki, które były ozdobione aniołkami wykonanymi przez panią Marię. Nasza redakcja również dostała takie prezenty, za które bardzo dziękujemy. Kiedy opadły emocje związane z wizytą świętego Mikołaja, gości wieczoru zapytaliśmy o ich świąteczne życzenia.
Zawsze jestem grzeczny.
A jakie ma pan życzenia bożonarodzeniowe?
Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia. Niczego więcej, nikomu nic nie życzę, zdrowia.
A pan czego życzy?
Podobnie jak tu kolega też, zdrowie to jest najważniejsze dla nas wszystkich. No i dobrej atmosfery dla wszystkich. No jest, a atmosfera jest super dobra, jest dobra.
Ja też zdrowia przede wszystkim wszystkim, mniej kłopotów, zmartwień, bo w tym roku był fatalny dla mnie, żeby troszeczkę lepsze. I żeby więcej się śmiać i dlatego tu przychodzę, jest przyjemnie.
A czego pani sobie życzy tak świątecznie?
Przede wszystkim zdrowia. Dla mnie i dla rodziny.
Zdrowia.
Ale czegoś jeszcze, bo tu wszyscy mówią o zdrowiu, ale może czegoś jeszcze?
Zdrowie jest najważniejsze, proszę panią.
Pani? Ja też tylko zdrowia, nic innego nie potrzebuję. Nic już nie potrzebuję.
W takim wieku jak my, to już wie pani, za dużo życzeń nie potrzeba. Tylko byle zdrowie było.
Ja potrzebuję nowy rower.
Tak, bo na rowerem na działkę jeździ.
A jakiś specjalny ten rower? Jakieś specjalne życzenia do świętego Mikołaja?
No, taki dobry rowerek.
Z przerzutkami.
Z przerzutkami, tak, tak.
Jakiś koszyczek z przodu?
Z przodu i z tyłu i na siodełko takie super. I zdrowia też, żeby można było kontynuować sport i w ogóle życie swoje.
Ja przede wszystkim sobie życzę zdrowia dla całej rodziny, spełnienia marzeń.
No właśnie, jakie ma pani marzenia?
Skromne.
No ale jakie? No co tam ten święty Mikołaj ma pani przynieść pod choinkę?
Nie, już dostałam tablet.
A jak już jest taki sprzęt, to trzeba spełnić kolejne marzenie – kurs obsługi urządzenia. Na zakończenie Teresa Rękosiewicz dodała jeszcze jedno życzenie, żeby w 2016 roku we Wrzosowym Zakątku panowała taka sama, jak nie lepsza atmosfera.